Siemaneczko, z tej strony Xaino i dzisiaj gramy w Minecrafta, czyli jakąś tam fajną gierkę, taka o. Myślałem, żeby nagrać z tej gry, ogólnie przepraszam za różne odgłosy typu pad, samochody na dworzu, bo mnóstwo samochodów tu jeździ i w ogóle. Dobra, dzisiaj będziemy rozpoczynali przygodę na tym pięknym świecie. Dobra, idziemy stąd, nie ma co stać tak pół dnia. Już tak kilka jeszcze zebrałem, jedną noc przeżyłem. Ała. To było brutalne. Dobra, bierzemy teraz. Co by to zrobić? Czyli podstawowo, o, robimy tak. O, już zrobiło się. No idziemy, wykopamy tam, wykopiemy tam na podstawowe surowce. Takie tam różne. A co to za jaskinia? Ale duża. Oj. Ale ma ciemno tą grę. No, skakuj tu. Oła, kurde, dobra, przestraszyłem się. Przepraszam, że jeszcze Minecrafta słychać w tle może. To byłby mały przypałek. Przypałek. No, nie przejdzie tutaj raczej ten szkielet. Oj, się przestraszyłem. Dobra. Idziemy robić itemy dalej. Przepraszam, przepraszam. O. Jeszcze, żeby mieć to. No. Na luzie. Dobra, bierzemy to i patyki. I miecz. I to. I to. No, dobra, jest ok. Bierę kilof. Siekierę. Workbench. No i chyba to tyle. To pozbieram trochę drewna i do was wracam. Albo nie. Chociaż jednak zostanę. I pozbieram drewna i pójdziemy do jakiejś wioski, znaczy wioski. Poszukać jakiejś ładnej polany. A jak chodziłem chwilę, no, w ogóle ładne miejsce tutaj znalazłem. Później pójdziemy i pokażę wam. Dobra, ta taka jest ładna polana. Tutaj obok, o jeny. W ogóle skąd to ma takie coś? Znaczy te liany? Tak, to są liany. Przepraszam za jakieś błędy. Że to nie były liany, ale to są liany raczej. O, ała, kurde. Ale wysoko. Kurde. Zawsze lubię tym się bawić. O. <laughs> Dobra, czekajcie. Ła! Dobra, uciekam stąd. Co by tu wziąć? Koniki! Kurde, nie mogę ich wziąć. Nie no, swoich też nie będę ich oswajał. Dobra, zrobię to. Dawać mi to. O. Czy teraz będzie zaraz noc? Nie.
W nocy chyba będę odcinek o, no nie, no głodny jestem. Kurde, konika zabijać? Nie, nie będę zabijał konika. Dobra, co tutaj mamy? Kuraka też mi się nie przyda. Chyba sobie muszę zrobić jakieś jedzenie albo wioski znaleźć. Wioskę znaleźć. O! Tutaj jest ładne miejsce na wybudowanie się. Tutaj na tej polance. Sporo miejsca. Wokół drzewa. Co tu jeszcze potrzebne do życia? No chyba nic. A właśnie, owczaka miałem zabić. Owczak. <laughs> O. One shot, one kill. <laughs> Nie wiem, czy wstawiłem odcinek z tym, gdzie komentuję stare filmy. Czy w ogóle mi się uda skomentować? Bo to też pytanie. Mam fajne stare odcinki sprzed 4 lat, jak grałem w Minecrafta. O kurde, umieram. Idę po kamień i sobie zrobię. Już z drewnianym. Jak grałem sobie w Minecrafta ogólnie. O. Bo to jest samobójstwo, co nie? No i miałem zamiar skomentować i w ogóle wam pokazać. Kiedyś to było fajne, oglądałem z przyjemnością. Dobra, to bierzemy. Ciężko się gra na padzie. Na myszce lepiej. Czego nie mówić. Dobra, tu. Dobra, wiesz, tam obok węgiel, ale czasu nie ma. Już wolę mieć trochę tego zrobione. O, dobra, dawaj węgiel. O. Dobra. I tu dajemy węgiel. No i teraz pieczonego schaba bierę. O. Baranina. Najlepsza, najsmaczniejsza. Dobra, bierzemy baraninę i idziemy kopać dalej. Co tam jeszcze mamy? No i chyba tam się na górze wybudujemy. Nie wiem, poza odcinkiem pozbieram trochę drewienka i w ogóle takie tam podstawowe rzeczy. No, na odcinku może zbudujemy domek. O. Na przykład. No to taki podstawowy domek i zawsze buduję, zrobię. Taką chałupę. Chałupę. O, ja nic nie widzę. Tu coś jest? Kurde. I ten jeszcze odgłosy Minecrafta. Nie wiem, czy jest słychać mnie na nagraniu, czekajcie. Nie, nie słychać. Dobra, to na luzie, mam dobry mikrofon w telefonie. Widzę. O, węgiel, przyda się. Dobra, pójdę najpierw po jedzenie. Dawać, dawać jedzenie mi. O. O. Surowy schab to był chyba. Bo to jest baranina, co nie? Pieczona baranina.
A nie, jednak słychać trochę u mnie na telefonie. Jak jem. Ale ciutko słychać, mam nadzieję, że nie tak mocno, że się wyciszę trochę. Będzie mnie cicho na nagraniu słychać, ale tam. Co to da? Dobra, bierę to. Przepraszam. O, Dobra. Jakbyście chcieli, nie wiem, żeby było więcej odcinków z tego. Pewnie sobie nagram trochę odcinków z Minecrafta. O nie, noc, no. Dobra. Nie wiem, pobić się, czy co? O, owca, potrzebujecie. O kurde. Dobra, wolę nie zginąć. O. Dobra, co tu jeszcze wokół mamy? O, szkieletor. Dobra, szkieletor zginął. O. No kurde, no. O, tam lawa jest, idealnie. Na przyszłość się przyda. No, coś jeszcze? Creepera mi się nie przyda. Dobra. To chyba tyle. O! Tu się można wybudować, to jest ładnie. Wszędzie blisko. Dobra, trzeba zakończyć odcinek. To pójdziemy... Gdzie tu by pójść? O, bym go zabił, ale nie wiem, czy dam radę. Wątpię w to. Tu kolejny. Kurde, nie wiem, tak się budował. O. Czekaj, spróbuję go pokonać, tak na koniec odcinka. Taki bonusik. Zabiłem najpotężniejszego. Jeden, dwa Endermany. Gdzie on jest? Czy no zgubił się? Ej, ty, lamusie. A, tam dobra. Nie ma go, nie ma. Chciałem go zabić, chciałem. Nie dał się. Dobra, to chyba na tyle. Co tu jeszcze mamy? No jeszcze poza odcinkiem przejdę się po tej jaskini i zrobię seta. No, dobra. To dziękuję wszystkim za... Czekajcie, postawię pochodnie. O. O, kurde, czekajcie, jak guzik. O. Dobra. To dziękuję wam za oglądanko. No to bajo, bajo.